Od wielu miesięcy za każdym razem, jak ktoś mnie pytał, Paweł Remczak, kiedy Fist Only Run? Ja mówiłem dla beki na początku, tak całkowicie dla żartów, że na Prima Aprilis zrobimy <laughs> Fist Only Run. I było coraz więcej tych pytań, kiedy Fist Only Run, kiedy Fist Only Run. Ja za każdym razem mówiłem, że na Prima Aprilis z myślą, że hehe, ja powiem, że na Prima Aprilis, tak naprawdę na Prima Aprilis powiem, że Prima Aprilis i chuj wam w dupę, nie będzie Fist Only Runa. Ale zaczniemy dzisiaj. Zaczniemy dzisiaj prawdziwy Fist Only Run, gdzie będziemy napierdalać tylko i wyłącznie pięściami. Z tym, że już niektórzy zauważyli, że jesteśmy w wersji Prepare to Die Edition. Tak, tej, której teraz się prawie nie da kupić, a jak się chce, to się trzeba wykosztować około tysiąca złotych. Ja to miałem jeszcze dawno temu kupione za czterdzieści złotych w wersji pudełkowej, także miałem szczęście, że to kiedyś już kupiłem. A powód jest taki, że w Prepare to Die Edition jest parę glitchy, których albo nie ma w ogóle w remasterze, albo działają inaczej i w sumie tyle. Między remasterem a Prepare to Die Edition jest trochę różnic, szczególnie w tych glitchach. Niektóre są identyczne, bo wystarczy po prostu w konkretne miejsce podejść, niektóre są inne w Prepare to Die i są też nowe glitche w, w remasterze, które bardzo często podobną funkcję pełnią, ale nie zawsze. Na przykład tutaj konkretnie mamy jeden glitch, który będzie dla mnie bardzo ważny w tym runie. Nie wiem, kiedy go skończymy. Ja mówię, że teraz pogramy te trzy dni przez weekend i zobaczymy, jak daleko się uda zajść. Ale jest jeden ważny glitch, który działa tylko w Prepare to Die Edition. Możliwe, że jest też w remasterze, ale nie słyszałem o nim w remasterze. Konkretnie Tumble Buff. Czy ktoś wie, co to jest Tumble Buff? Yy, zadam takie pytanie i zaczniemy nową grę. E, Zyta! Dobrze, <laughs> zostawimy Zyta. To mi się podoba. Zyta. Czy wśród jakichś influencerów nie było jakiejś, jakiejś Zyty przypadkiem? Nie wiem. Klasa czarodziej. Eee, czy ktoś wie dlaczego? Tumble Buff, proszę ja was, to jest taki bufek. Aha, to od razu pokażę może. Będziemy używać buffów do naszej broni, która będzie naszą pięścią. Czyli będziemy buffować gołe ręce po prostu. Pierwszy buff, jaki pójdziemy zgarnąć, będzie Magic Weapon, a później będziemy chcieli wyższe rzeczy, nie? W międzyczasie będziemy też chcieli zdobyć jeszcze Crown of Dusk i dwa ringi pod spell damage i dłuższy czas trwania spelli, ale Tumble Buff polega generalnie, generalnie na tym, że podczas animacji e, jakiejś konkretnej, ja zazwyczaj e, nauczyłem się na skoku to robić, niech ta mysza, myszka zniknie, bo tak mi jest najwygodniej, e, możemy włączyć buffa, zmienić broń, po czym, albo wyłączyć broń całkowicie, po czym ten buff założy się po prostu na broń albo coś, co masz aktualnie w ręce. Czyli możesz zbuffować sobie na przykład broń, której normalnie się buffować nie da. E, na przykład, nie wiem, e, wielki miecz czarnego rycerza. E, I też możesz zbuffować sobie rękę, której się zbuffować normalnie nie da. I to mi da dużo, dużo, dużo e, damage'u. E, z tym, że tylko na minutę. Z tym, że tylko na minutę, więc y, tu będzie wyścig z czasem często i z paniką, bo jeśli podczas walki, powiedzmy podczas tej minuty nie zabiję bossa, a to nie będzie jakoś bardzo dużo damage'u, e, to będę musiał podczas walki zrobić tego Tumble Buffa znowu, a to jest jednak Kombinacja tutaj paluchami, która nie jest łatwa do wykonania w stresie podczas walki. No ale zobaczymy. E, tylko że tak, Magic Weapon zgarniemy dopiero od Griggsa. E, czyli to musimy zrobić, to kurwa wyjść z azylu. Więc akurat demona z azylu będziemy bić samymi pięściami na czysto po dwa damage'u. Czy ta myszka może kurwa zniknąć? Dziękuję. Będziemy bić samymi pięściami całkowicie. I jak tam święta? Spoko. Odpocząłem sobie mocno. Chociaż tak naprawdę mam wrażenie, że odpocząłem dopiero jak wróciłem ze świąt, szczerze mówiąc. Bo na święta miałem strasznie rozregulowany mój zegar biologiczny. Wstawałem o jakichś pojebanych porach. Chodziłem spać koło czwartej, piątej, szóstej nad ranem. Nie, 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 nie było to jakieś bardzo przyjemne. Wysypiałem się, ale wstawałem kurwa późno i to był problem. Niestety. Czy w gameplayu czułem jakieś różnice między tą wersją a remasterem poza grafiką? Prepare to Die nigdy nie grałem. Na pewno elementy U I, nie? Są ogromne. Są ogromne po prostu w Prepare to Die i da się to zmienić modem, ale jak ja to chciałem zrobić sobie przed streamem, to ten mod się wypierdalał. Czekajcie, a propos, ja się może kawałek przesunę do góry, żeby trochę bardziej było ten. I tak trochę ten, ale no. A tak generalnie poza tym gameplayowo, no najgorsza jest cała fizyka, tak naprawdę, nie? Poczekaj, ja sobie otworzę kurwa skrót tutaj, bo on się jeszcze może przydać. Gra jest ciemniejsza niż remastered, a wiesz co? To może dlatego, że ja takie mam ustawienia po prostu. Jest na dziesięć, ale widzę, że u was jest rzeczywiście ciemno. To wam mogę po prostu podciągnąć do góry troszeczkę. Dobra. Będziecie mieli troszeczkę jaśniej teraz. A, więc no, tylko dlatego raczej jest ciemna. Zobaczycie pierwsze różnice, tak mi się wydaje, które się w oczy rzucają chyba wszystkim, którzy, o Jezu, wiedzą, jak wygląda mniej więcej Dark Souls Remastered, jak się przeniesiemy w końcu już poza azyl. Szczególnie w Depth of Field jest mocno zmieniony. Generalnie gramy właśnie z tym, z, z modem na sześćdziesiąt F P S-ów, nie? Więc fizyka jest też mocno zmieniona. Dlatego na przykład ja nie mogę tutaj standardowo sobie po prostu spaść na dół, tylko muszę albo skoczyć, albo zrolować. No i zaczynamy. A, poczekaj, ja miałem zrobić jedną rzecz. Ja zapomniał. Bo ta walka będzie trwała, czy udana, czy nieudana, pewnie z piętnaście albo dwadzieścia minut. Więc... Ja przygotowałem sobie, żeby ten, wam włączyć YouTube'a dodatkowo. <laughs> W tle, żeby sobie leciał. A, ale nie włączyłem go teraz. Więc teraz mogę się albo wyjebać, albo spróbować zrobić to podczas walki. Ale nie wiem, jak na razie jak D S jeden na P S trzy. No nie, stary. Jakbym wyłączył e, moda D S Fixa, to wtedy by wyglądało jak D S jeden na P S trzy. Teraz graficznie to wygląda praktycznie jak remaster. Bez różnic. O Jezu, zjebałem. Nie mogę takich głupich błędów robić.
YouTube full screen, a ty w okienku z grą. No właśnie odwrotnie, odwrotnie. Ale nie, chciałem sobie puścić w tle po prostu ten, matura to bzdura. Eee, żeby się pocisnąć bekę z ludzi, którzy są debilami. Plus przy okazji, żebyście wy pocisnęli ze mnie bekę. Jak będę próbować na coś odpowiedzieć, to będzie kurewsko logiczne dla wszystkich, a dla mnie okaże się, że <laughs> o, nie wiedziałem.
Lisicki trzy, witam wszystkich dżentelmenów, a co to?
Elo.
Fisting. W czarnych duszach.
Tak.
Przypomina mi to, jak uzwy napierdalały, Hormama też dużo bił bossowi.
Pissing w czarnych duszach. Kto, co? Joch, joch, your, a, your mama. Kwietniowy media request. A wiesz co? To byłoby ciekawe. Z tym, że media request ma to do siebie, że potrzebna jest moderacja do media requesta, nie? Eee, żeby przypadkiem nic <laughs> pojebanego nie poleciało. Nic nielegalnego.
Nie chcemy tutaj żadnej magii.
A to będzie Magic Run akurat. Kurwa, kolejny run i ja znowu magią będę atakować, tak? Zapytał mod streamera, a ten, że mu mod potrzebny. Eee, nie, chodzi mi... Modowanie czatu to nie jest to samo, co modowanie media requesta, nie? To jest trochę więcej roboty, a ja nie chcę nikomu tak na chama dawać, że a, będziesz sprawdzać, czy wszystko jest legalne. Czy ktoś, kurwa, cycuchów nie wysyła. Też cycuchy są całkowicie legalne, ale nie na Twitchu, nie? Uzyw jest, no ja wiem, że jest uzyw, o Jezus. Paweł. Jak pan demon bije, to ty nie patrz na czat. Czekajcie, spróbuję, spróbuję to zrobić podczas walki, to jest zły pomysł, nie? Wszystkie odcinki Matura to bzdura, cyk.
Głupich twarzy nie zapamiętuję. Tego wszyscy znają.
O!
Głupich twarzy nie zapamiętuję, ale zapamiętałem.
O kurwa! E!
No bo on robi, on robi tam furory.
Nie warto było!
On tam jedzie.
Wiecie co? Jeszcze ściszę soulsy.
O.
Cześć, nazywam się Karol Modzelewski.
Kliknąłem pierwsze lepsze, więc nie wiem co, o czym to jest nawet. O wyborach.
W Sejmie? Po co komu starosta?
Ilu jest posłów w Sejmie? Ja nie pamiętam. czterysta trzydzieści? czterysta dwadzieścia?
Uzyskamy. Zaczynamy.
Ile mamy wojewodów w województwie mazowieckim?
Jednego.
Trzech. Trzech. Olu, ile byś strzeliła?
Jeden.
Jeden, tak, jeden. Jeden, jeden per województwo, dlatego wojewoda.
Wiedziałem.
Pięciu, sześciu?
Nie wiem, obstawiam, że dwóch.
Dobra.
Trzech, tak?
Skąd ci ludzie biorą te odpowiedzi, że trzech?
Trzech.
Czym jest Polonia?
Polacy na emigracji.
Okej. A jeżeli Polak wróci
T V P Polonia. Był taki telewizor, telewizor kiedyś, nie?
Wraca na stałe i osiada w Polsce i tu żyje, to już wtedy chyba?
Ja już Bo, bo matka nie żyje.
Myślałem, czy by rola zrobić, czy nie.
No to taki jednorazowy event to chyba nie zwalnia go z uważania go za Polonię.
Ciekawe określenie na to, że matka mu umarła. Jednorazowy event.
W Polsce, no pewnie w Polsce.
Okej. Czyli to jest jakaś grupa ludzi, którzy mieszkają w Polsce, coś ich łączy, ale nawet nie wiem dokładnie co.
no, No, powiedzmy.
Czy ludzie, których określa się mianem Polonia, to są ludzie, którzy mieszkają na południu Polski czy na północy Polski?
Nie, to już chyba bardziej na północy.
To jeszcze z północy muszą być.
Drewniany chyba to ten z nos... Nie, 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 Morawiecki.
Młody Geppetto. Young
O kurwa. Young Geppetto.
Powinniśmy nazwać Young Geppetto.
Geppetto, Lil Geppetto.
To d- d- porównania Pinokia.
Z tego co wiem, to już działa w polityce już chyba tam właśnie od P R L-u nawet.
O kurwa, Lies of P.
Tak.
Już dłuższe wcześniej chyba był w jakiejś innej organizacji chyba... E,
Jak chcecie głośniej tego, e,
Teraz Macierewicz robi.
E,
YouTube'a to mówcie. Senator Armstrong Morawiecki.
Ale...
Okej.
A, to jest Tadeusz, Tadeusz, powiedzmy Tadeusz Morawiecki.
Przestań się kurwa obracać. Tadeusz Morawiecki.
Korupcja jest to patologia władzy publicznej, jest to po prostu
Uf, kurwa, przy... A, Pilarzy mnie złapał.
Tak jest.
Za powiedzmy jakieś dogodności albo nie wiem, żeby przyjąć kogoś na urząd, ktoś kto nie ma odpowiednich kompetencji i tak dalej.
Tak, tak może być.
Czy ty miałeś jakieś Starosta na studiach?
No, niewygodnie tutaj, panie.
No tak, dziesięć złotych za legitymację. Za szybsze podbicie.
Za szybsze?
Za, albo dwie pieczątki na.
Korupcja legitymacji, czaisz to?
Cały rok, bo tylko na F M F można, ja załatwiam za dziesięć złotych.
No ty kurwo, no.
Damy ci pasek na oczy, żeby cię nie rozpoznały Organa ścigania.
się napić chyba.
Ja wiem, co to znaczy
zbankrutowanie?
Nie?
Tu nie chodzi o bankructwo.
A jeżeli poszedłbym i przy, taka osoba by przyjęła ode mnie łapówkę na to, żeby odholować sąsiadowi samochód, to wtedy kto idzie siedzieć? Wszyscy? On? Ja? Czy nikt?
No sąsiad, jeśli źle postawił samochód.
<laughs> Podoba mi się ten tok myślenia.
Na przykład jedziesz sobie samochodem, przekroczyłaś dużo prędkość i łapie ci pan policjant. Co możesz zrobić?
Zapłacić mandat?
<laughs> Tak, to jest jedna opcja.
Poprosić, żeby nie dawał mandatu.
Zrezygnować z przyjęcia mandatu.
Ładnie się uśmiechnąć.
Tak, tak, Prawda?
Nie, nie być chujem, nie?
Tak. Jest jeszcze jakaś opcja?
Tak, tak, taka nielegalna.
A, uciec.
Jeżeli chcę, aby sąsiadowi auto, bo ma ładniejsze niż Idę i daję komuś w łapę pod stołem, to wtedy kto odpowiada za to, kto idzie siedzieć?
Ej. Ma rację, nie?
On, ja, czy we dwóch, czy nikt?
No chyba ja.
Ty? Ty tam nie brałeś udziału w tej akcji.
Nie, nie wiem. Nie mam pojęcia.
Ale cieszę się, cieszę się, że bierzesz to na siebie. Jak będę w kropce, to się do ciebie odezwę.
To są działania antyprzestępcze?
Czyli walczymy z przestępczością, tak?
No wydaje mi się, że tak.
Przykładowo właśnie z gangsterką, czy gdzieś tam właśnie przemyt jakiejś broni, czy...
Ale e... przemyt to przemyt, to nie korupcja.
Nie?
Powinienem mu założyć tą tarczę, kurwa, bo ja czasem próbuję
Samochodem za I co możesz zrobić takiego korupcyjnego z tym panem policjantem?
Nie no, mogę udawać, że na przykład to nie ja.
sprintować, a tutaj nie da się zrobić skoku takiego jak w normalnych Soulsach.
Powiedz mi, jak to Poseł dostaje mandat, skoro ma immunitet?
To jest skok pod sprintem, nie?
Poseł dostaje mandat, mandat poselski. I on nie jest takim mandatem karnym, tylko który daje, przysługuje mu pewne prawa.
Tak, bardzo dobrze. A ile punktów zabierają karnych za taki mandat, taki punktów, wiesz, od sprawka?
Od, no jeden.
Jakby mandat jest za złe jakieś...
Ja się nie znam na samochodach całkowicie, więc się kurwa nie wypowiem.
Jakby... Złe sprawowanie swojej roli w Sejmie albo w Senacie, tak?
Czyli jeśli ja jestem złym posłem, to dostaję mandat.
Nie, za nieprawidłowe.
Siema ludzie, co tu się dzieje, czemu to Przypomina pierwszą wersję D S jeden i czemu bijesz go rękami oraz kupiłem sobie słuchawki.
To się dzieje?
Ale nieprawidłowo...
Kilorku, kochany, masz w tytule wszystko. Dobry wieczór.
Coś się robi nieprzepisowo na przykład.
Tak, i, i jaki to jest w wysokości mandat?
To nie jest mandat e, pieniężny, to jest czasowy.
O, Paweł, nie patrz, no nie, nie mogę patrzeć. Zabijemy go, to popatrzę na czat, nie? Wtedy popatrzę.
Perła. Eee, Grzegorz Braun.
Strażak sam.
Głupich twarzy nie zapamiętuję, tego wszyscy znają.
Strażak sam, to musi być świeży filmik.
Zapamiętuję, ale tego zapamiętałeś.
No bo on robi, on robi tam, ja go lubię, bo on tam robi furorę.
Furorę. Ile to już miesięcy minęło od tej Hanuki? No kurwa, pewnie jakoś w grudniu było, tak?
E, rozwiń skrót O N Z.
Organizacja Narodów Zjednoczonych.
Bardzo
Czy to jest doktor Pepper? Czekaj, Prepare to Die, czekaj, tak, to jest, to jest Prepare to Die Edition.
Nie, no nie.
Z modem e, D S Fix. Jak chcecie, mogę później D S Fixa wyłączyć i zobaczycie, jak to wygląda bez D S Fixa. Dla wszystkich, którzy myślą, że a, tak wygląda na P S trzy. No, no nie, nie.
Opieka.
To tak nie wygląda na P S trzy.
Nie, powiedz ty.
Nie, jeszcze jednego słowa ci brakuje, tylko na N. No, jedno Słowo.
Narodowa.
O, czyli Opieka Narodowa Zdrowotna.
No chyba nie. N Z to jest Ochrona Narodów Zjednoczonych.
Co jest Województwo, powiat czy gmina?
Dobrze.
Niż województwo?
Wyżej? Nic.
W sensie
Województwem nie ma nic.
<laughs> Tylko województwo.
Województwo.
All my homies hate województwo.
Gmina.
Powiat. Powiat, powiat.
Na pewno nie gmina.
Albo, nie, powiat, no.
Powiat.
Co jest wyżej niż województwo?
Doktor, doktor Pepper to drink.
A gmina jest wtedy gdzie?
Ej, czy ktoś z was kiedyś pił doktora Peppera?
Jest to logiczne.
Ja nigdy.
To jest Robert Biedroń.
Można w jakimś sklepie normalnym polskim znaleźć doktora Peppera?
Elementu lewicy.
Op oprócz takich sklepów typu kurwa Deals czy coś takiego.
wiem,
Jutro sobie kupię. Ja nie widziałem nigdy doktora Peppera chyba w sklepie.
Możliwe, że to jest Robert Giertych.
Eee, Rafał Trzaskowski.
Wiem, że Asmongold jest mega fanem doktora Peppera, ale ja to nigdy nie miałem.
Biedroń. Biedroń.
W Deals. No właśnie w Deals. A Buldaka sobie kupisz, okej.
Tak, Przemysław Czarnek, bardzo dobrze.
No właśnie w Dealsie to mi się nie chce, bo nie wiem, gdzie jest Deals najbliższy, to jest... Bo w Dealsie są ogólnie fajne rzeczy, takie zagraniczne, z Ameryki, nie? Co wujek przywiózł.
Spojrzeć, Było zadymione.
Ale mi się nie chce szukać Dealsa.
Jakbym miał bardzo dużą wadę wzroku.
W, żabka, w, w żabkach są? Co ty gadasz?
Ziobro?
To mam dwie koło siebie i jeszcze jedną po drodze.
Robert Chyba,
Muszę popatrzeć.
P S L.
Bo zawsze mnie ciekawiło, jak smakuje doktor Pepper.
Polskie Stronnictwo Ludowe.
Bardzo dobrze.
Polskie Stowarzyszenie Ludowe.
Polskie.
Był blisko.
I L.
Lesbijek.
Polska Solidarność Ludowa.
Państwo urzędowe jakoś.
Ale to jest S, nie ma U.
P odpowiada na pewno za co?
Państwo.
Państwo.
Prawo.
S.
S. Sprawiedliwość.
Państwo Sprawiedliwych L.
Legionistów.
Dziś jest wszystko, nawet czekolada Pana Bestii, tak. To widziałem. Tylko że widziałem, że też ta czekolada Pana Bestii, kurwa, no droga, nie? Ona tam ile? Ponad dycha tabliczkę chyba. Chciałem kupić nawet.
Mówisz nieśmiało.
Ale stwierdziłem, no nie no, kurwa. Wolę kupić trzy opakowania Milki w tej cenie, czy tam cztery nawet. piętnaście, no to jeszcze lepiej. Milka stugramowa kosztuje ile? trzy złote? cztery?
Więcej niż jeden głos w wyborach. Nie. Czy jeśli odpowiednio uzasadnisz ten wniosek Państwowej Komisji Wyborczej, to możesz w wyborach oddać dwa głosy, a nie jeden?
Boże, kurwa, no więcej skacz pojebie.
Dobra, zobaczymy, czy ogarniesz tych gagatków. Kim jest ten
Skok zamiast rola.
Szymon Hołownia.
A czym się zajmuje teraz?
Jest marszałkiem Sejmu.
Elegancko.
Krzysztof Hołownia.
On był chyba...
No teraz Hołowni nie znać to jest chyba niemożliwe, nie?
Też marszałkiem... Nie, jest aktualnie marszałkiem Sejmu.
Tak.
Co będziesz kurwa robić?
I to jest,
Pro...
Prokopem.
A, okej.
A?
Nie, nie!
Oj, to będzie...
No nie patrzyłem.
Władysław Kosiniak-Kamysz.
Obydwaj się na zdjęciu zmieścili.
Nie, ja widziałam Trzaskowskiego przez sekundę, ale nie,
Prokop ostatnio Dorocie Wellman pojechał, nie?
Jezu, nie.
Na temat dachu swojego samochodu. U mnie piątkę mil... Zwykła milka stugramowa? Co ty pieprzysz? Piątkę?
A skąd jest?
Z Warszawy?
W wielosztukach w Żabce. Wydaje mi się, że są tańsze.
Nie, to nie jest jaki.
Może piątka jak jedną kupujesz.
Czym jest parlament?
Rzeczywiście.
Jest miejscem, gdzie jest
Wolę kupić zero słodyczy i czteropaka, dziękuję. Właśnie najgorsze w tych długich walkach jest to, że ja nie mogę się napić piwa w tym momencie. Znaczy mogę, ale to ryzyko jest, nie?
Chodzi o to, że to jest ogólnie...
Czyli rząd, premier, Rada
Jestem przy ścianie. Trochę... Kurwa, weź, weź tą grubą dupę, idźmy stąd.
No nie.
Parlament, no.
Mamo, zabierz mnie stąd. Dobra, teraz mogę się napić, nie?
E, nie, jak to powiedzieć, usługa nie, ale w urzędzie.
Ja na Jormie nie piłem. Jorm jest trochę szybszy niż to, nie?
Parlament czy już nie? Czy tylko Sejm?
Chyba tylko Sejm.
I też bije trochę mocniej.
Mamy.
Jorm cię one-shotował wtedy, czy nie?
Okej.
Nawet nie pamiętam. Jakie piwo pijesz? Właśnie, mam piwo... Bo nie mówiłem jakie mam, nie? Mam Piasta.
Raczej do stolicy.
Bo Piast to jest podobno piwo wrocławskie.
Przed Biały Dom.
Yy, I nawet jest podobno takie powiedzenie, że chłopcy z miasta piją Piasta.
Tak, a, ja, a ja pytam o...
Więc chciałem zobaczyć, jak to smakuje i smakuje jak zwykłe koncernowe siki, szczerze mówiąc.
Tak.
trzy. Witam, jak tam mija dzień.
A spoko. Dobry wieczór, Mak.
Fajnie się bawią.
One-shotował. Z dwa, trzy razy jakimś cudem przeżyłem na paru H P, o proszę.
Rozmawiają, dyskutują.
No to nie, tutaj...
Krzysztof Bosak.
Żeby ten gość mnie zabił, to musi mi jednąć dobre takie trzy cztery razy, nie?
Odłamu Konfederacji, tych Czy, znaczy ja nie wiem, jak oni się dokładnie nazywają.
Więc... Zawsze się prawie zdążę podleczyć, nie?
To jest y, wicemarszałek Sejmu obecnie.
Zgaduję, że też pewnie jakiś minister, ale kto i...
No. Głosowałeś na tą partię.
Piast kiedyś był znośny, teraz jest tragiczny. No mi smakuje jak zwykły taki, taki zwykły sikacz.
no to, To nie jest do końca świadome głosowanie.
Nic innego niż żubr czy inne jakieś tam
Tadeusz Bosak.
Lechy i inne rzeczy. Oj, oj, okej. Teraz już się podleczę.
Nie.
I tak oto wygląda stan wiedzy Polaków, jeżeli chodzi o wybory. Natomiast jeżeli chcecie powiększyć swój stan i dowiedzieć się, co ciekawego wydarzyło się.
Myślałem, że mnie trafi. Trochę fuck up by był umrzeć na takiej ilości H P, nie?
to zapraszam Podsumowuję to, co się wydarzyło, tylko w lekki.
Możesz przestać?
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
No powiedz mi, który król jest na banknocie trzydziestozłotowym?
Nie ma banknotu trzydziestozłotowego.
Mi operujesz?
Dokładnie.
A.
Nie ma banknotu trzydziestozłotowego.
Ale, ale zrobił ją.
Cześć, z tej strony Adam Drzewicki i dzisiaj
Ty kurwa, naprawdę zaraz zginę. Poczekaj.
W tym roku będzie miała miejsce w maju okrągła osiemdziesiąta rocznica walk pod Monte Cassino. I zapraszam was już piątego kwietnia na pierwszy polski film o tych wydarzeniach pod tytułem Czerwone.
Poczekaj, poczekaj, bo zacząłem panikować na tym low H P.
W sposób przybliży nam tamte wydarzenia. Film przedstawia historię zdobycia Monte Cassino oczami młodego chłopaka Jędrka, który przeszedł piekło w łagrach rosyjskich i uciekł wraz z armią Andersa.
Znowu pod ścianą. Weź, weź wypierdalaj.
Wkrótce ma dojść do decydującego ataku na broniony przez niemieckie oddziały klasztor położony na wzgórzach Monte Cassino. Ta spektakularna bitwa zadecyduje o życiu wielu żołnierzy oraz dalszym ataku armii aliantów we Włoszech. Film możecie zobaczyć w kinach już od piątego kwietnia tego roku, a teraz zaczynamy odcinek.
Dobrze, kurwa, first try.
Było papieżem Polaków.
Dobra, nie zaczynamy odcinka. Skończone. Boże, kurwa. Ej, spoko. Myślałem, że to dłużej by trwało. T B H. A tu pierwsza próba. S. Mogę zniknąć to? Dziękuję. S. Dałbym sobie uciąć rękę, że u mnie w netto kosztuje cztery osiemdziesiąt milka. A ja nie mam netto. Ja mówię o... Ja, ja, jeśli ja mówię o jakiejś cenie jakiegoś żarcia, zazwyczaj mówię o takiej cenie, jaka jest w, w Żabce. Nie wiedziałem, że Bloodborne są klasy postaci. Są, ale to one tylko ci staty dają dosłownie, nie? One nawet nie są na tyle zróżnorodnie, znaczy nie, nie są na tyle różnorodne nawet jak klasy w D S-ie, nie? Bo nawet giru startowego ci nie zmieniają ani nic. Wybrałem historia przemocy, klasa polecana dla osób nastawionych. No, to tam, te, te opisy nie patrz na nie. To po prostu wchodzi, czy masz więcej siły, czy masz więcej tego czegoś, co za deksa odpowiada i tak dalej, nie? Zróżnorodnione, tak. Zróżnorodnione. Ropuch drogi w chuj? Jaki ropuch? Dobra, skipem. O, i tu możecie zobaczyć pierwszą zmianę, która mi się zawsze rzuca w oczy między, między Prepare to Die i remasterem, nie? Widzicie, jakie tam jest rozmycie w tle? <clears throat> Ważne pytanie, ten Isent to legit na pewno? No tak, no. Czemu miałby być nie legit? Oczywiście, że tak. Jakby ktoś chciał kupić jakąś gierkę, to wykrzyknik I G i kupujcie z mojego linka. Jak dobrze pójdzie, to będę miał na kebaba na koniec miesiąca. sto procent legit, w sensie, ale I G, Instagram tak. <clears throat> Wybacz, ale chuje, naprawdę nie widzicie tej, tej głębi tutaj? Że tam daleko jest taka, takie rozmycie, jakby rzeczywiście to było... Jakbyście, nie wiem, jak macie na przykład lustrzanki, aparaty lustrzane, nie? Lustrzanki. Albo bez, bez lusterkowce też. I macie jakiś taki długi obiektyw, możecie zrobić, żeby skupienie, albo w telefonie, kurwa, możecie to samo zrobić, nie? Tylko że to jest wtedy cyfrowe bardziej. Żeby tył był bardziej roz, rozmazany. <laughs> Aha, chuja widzę, bo rozmyte. Dobra, czekajcie, co my chcemy zrobić? Bo ja, ja nie myślałem, że mi to aż tak szybko pójdzie. Myślałem, że trzy razy do tego bossa podejdziemy, zanim mu cokolwiek zrobię. Musimy iść do Griggsa. Żeby dojść do Griggsa, musimy to troszeczkę zglitchować, nie? Bo to jest w Lower Undead Burg, więc... Hehe. Dobra, a tymczasem Borem Lasem zbierzemy trochę dusz, które są tutaj porozwalane, pozbieramy jakieś itemy, wszystkie takie standardowe, które zawsze zbieram, ale naszym e, głównym miejscem, gdzie muszę się na początek sam udać, to jest <clears throat> znalezienie Griggsa. I tak jak pisałem w poście, jeśli ktoś się spodziewa, że to będzie czyściutki run, bez glitchy i tak dalej, no kurwa nie, no nie, ni chuja, będę glitchować jak pojeb. Yy, przynajmniej te glitche, które umiem, chyba że wy jeszcze jakieś dodatkowe znacie, które mogą mi pomóc. Konkretnie w Prepare to Die Edition, bo to jest inna wersja niż remaster jednak. Troszeczkę inne glitche niektóre.
E, niektóre działają całkowicie inaczej, a niektórych w ogóle nie ma, ale są też nowe, znaczy stare, bo Prepare to Die to jest starsza wersja, nie? A co ja kurwa patrzę, Fist Run, tak jest, dokładnie tak, M V X. Właśnie przed chwilą zabiliśmy tego, ee, Asylum Demona za pierwszym, więc S, S, wszystko pięknie, ładnie. Zdobędę sobie Zweihandera, bo on ma dość długą animację ataku, nie? Która może mi się właśnie przydać do glitchowania dusz konkretnie. A jako że będziemy iść w build pod magię, no to chcę mieć tego inta jak najwięcej, jak najwięcej, jak najszybciej. Whisky z kulką? W sensie kupiłeś tą, to, tą puszkę taką dziwną? Czy co? Czy na Instant Gaming są gry na konsolę Sony? Niestety nie, e, ale są kody na P S N. Z tego co ja widziałem, to są kody na P S N, e, o wartości stówki za osiemdziesiąt sześć złotych. Więc no. Niestety <laughs> konsole nie są znane z tego, że mają tanie gry, nie? I, i to właśnie przez to, że dystrybucja jest raczej ekskluzywna dla, dla Sony na, X, na, na PlayStation i dla Xboxa na Xbox Store, czy kurwa, jak to się to nazywa? Ta dziwna, o Jezu. Puszka to Guinness. Ja mam Johnny... E, kurwa, no nie mogę patrzeć jak... Aaaa! Johnny chuj... Chuj, chuj, Walker. Johnny Walker Black Label. Nie wiem, po co mi plastikowa kuleczka przy wylocie, kurwa. Plastikowa kuleczka przy wylocie? W ogóle czarny Johnny? To ile ty za niego dałeś? To już, to już jest whisky, które, które kosztuje, nie? Co jest nad, nad czarnym? Chyba tylko zielone już, tak mi się wydaje, czy nie? Zielone jest chyba droższe niż czarne, nie? Pudełek wam się zachciało, jak nie ma instrukcji, to już do wyjebania, a nie pudełko burżuje jedne. D L C do Grim Dawn jest niedostępne, weź tam zagadaj, żeby załatwili dla wujka. No trudno, czy robiłem Deathless Run? Nie, nie robiłem. Nie robiłem ani Deathless, ani Hitless, ani nic takiego. Ja, ja, ja wolę... Nie, może kiedyś spróbuję, ale na razie nie mam ochoty na takie rzeczy. Ja jestem bardzo niecierpliwy. Ja lubię się wpierdalać i umierać trzydzieści razy i to jest mój problem, że ja bardzo często griduję. O, światła zaczynają ładnie wyglądać w końcu, bo się ciemno zaczyna robić. Osiem dyszek, a to, to jeszcze niedrogo. W sklepie dopadła mnie nostalgia, zakręciła się łezka wokół, wróciły wspomnienia z dzieciństwa i kupiłem czteropak Tatry mocnej, o Jezusie. <laughs> To, to jest mocna nostalgia w takim razie. Dobra, dawaj inta, zycie. I mamy tylko pięści, nie? Więc musimy dużo skipować tutaj niestety. Czy ja chcę coś jeszcze zrobić, zanim tam pójdę dalej? Mogę iść na dół, nie? Po Estusa plus jeden. To jest zawsze spoko na, na, na początek. Nie, a niebieski jest jeszcze, okej, dobra. Jeszcze, a niebieski nie jest pod czarnym? Ja myślałem, to jaka jest kolejność cenowa? Ja myślałem, że jest czerwony, niebieski, czarny, zielony, a później pewnie jakieś takie, no, już w ogóle jakieś burżujskie, nie? Ale czerwony to jest... Dobra, bleh, fuj. <laughs> Jaki jest plan na ten fist run? Teraz idziemy, a czy zaraz pójdziemy ratować Griggsa. E, Griggs ma do sprzedania taką, e, takiego spela, który się nazywa Magic Weapon i będziemy nim sobie buffować pięści za, za pomocą glitcha, znaczy pięść, jedną, jedną pięść. E, dzięki czemu mój damage z dwa zmieni się na około pięćdziesiąt e, na minutę. Na minutę konkretnie, tylko niestety. O kurwa, nadepnąłem na chuje. E, z tym, że ten spell ma pięć użyć, nie, ale można to zepsuć. <laughs> Niechcący. I pewnie ja to będę psuć, bo ja nie, nie mam tumble buffa glitcha wyćwiczonego za mocno.
Pod zero L, L, L osiem.
No, zobaczymy. Co będzie, to będzie, ni?
Co tam jak tam, co dzisiaj pite?
Piwo!
Nareszcie się doczekałem Fistruno, o mój Boże, życie jest piękne.
Tia, o Jezu, nie zdążę, nie? I tak umrę, nie? Dobra, chuj. Tam się zabiję. Pyk, zgonik. Tak, jest fist run. Fist only run. Fist only, glitchowany fist only, nie? Będę tylko bić rękami, ale będę glitchować wszystko, co się da, żeby sobie pomóc. Znaczy nie wszystko, nie? Nie będę robić na przykład sense skipa, bo sense skip by mi skipnął tak całkowicie praktycznie to, że no, no nie muszę zabijać Quilak i tak dalej, nie? Czego Remczak nie zrobi dla uszczęśliwienia widza? Właśnie ja mówiłem, że fist run... Ja sobie dla beki mówi... O kurwa, ile ich tu się zebrało. Dla beki mówiłem. Ach. Wielokrotnie, że zagramy w Prima Aprilis, no ale koniec końców był Prima Aprilis i stwierdziłem, no dobra, no zagramy, zobacz, <laughs> zobaczymy, co kurwa z tego wyjdzie, nie? Ech.